Drodzy czytelnicy, drodzy internauci, na wstępie bardzo serdecznie i gorąco zapraszam Was na nasze pokazy polowe w Nagradowicach już czwartego lipca. Zachęcam, żebyście się zapisali na naszej stronie internetowej i żebyście nas licznie odwiedzili w Nagradowicach, bo będziemy mieli niezwykłą plejadę maszyn do zbioru, a także do uprawy. O czym piszemy w lipcowym numerze? Piszemy o sile podlaskiego rolnictwa. Podlaskie to zielona kraina płynąca mlekiem i mieliśmy okazję odwiedzić bardzo przedsiębiorczych rolników, nie tylko producentów mleka, a zatem bardzo zachęcam, żeby się zapoznać z tym programem. Piszemy także o tym, jakie są niuanse w ubezpieczeniu domowników, a wiemy, że w okresie letnim często y, młodzież, a także y, członkowie rodziny pomagają w gospodarstwie y, i warto dokładnie się zapoznać z tym, jak ubezpieczyć domownika, bo pamiętajcie, wzmożony pra- okres prac polowych to także kwestia ubezpieczenia i każdy powinien być właściwie ubezpieczony. W rynkach relacjonujemy to, co się działo na naszej giełdzie rzepakowo, rzepaczano-zbożowej, a tam wiele interesujących informacji na temat tego, co nas czeka w najbliższych miesiącach. Zachęcam do lektury zarówno z punktu widzenia rynku zbóż, jak i rynku rzepaku. Wiele się dzieje na rynku nawozów sztucznych. W ostatnim czasie miały one taką tendencję spadkową. Teraz sytuacja się nieco odwraca. Bądźcie czujni, bo każdy chce możliwie w najlepszym momencie te nawozy kupić. W uprawie wchodzimy już tak naprawdę w nowy sezon i podpowiadamy, jak właściwie podejść do uprawy ścierniska i przygotowania pola do siewu. Wiemy, że w ostatnich latach bardzo istotnym aspektem jest przede wszystkim wzmacnianie zawartości próchnicy w glebie, a także przede wszystkim oszczędność wody. Piszemy też o tym, jak dobrze wybrać odpowiednie gatunki roślin na międzyplony, bo pomimo wielu różnorakich, różnorakich dyskusji zdajemy sobie sprawę z tego, że właściwie dobrane gatunki międzyplonów i termin siewu mogą być z pewnością korzystne dla stanowiska. W technice piszemy o tym, jak ustawić kombajn do zbioru, aby ten omłot był rzeczywiście na polu bez strat i bardzo wydajny. Podpowiadamy także, jak dobrać elementy robocze wszystkich kultywatorów, aby ta praca na polu była wykonana możliwie jak najlepiej. W naszym dodatku Top Świnie relacjonujemy nasze forum, które zorganizowaliśmy w czerwcu, Forum Świnie. Bardzo optymistyczna jest wizja dla branży. Wysłuchaliśmy ekspertów nie tylko z Europy, ale także z Brazylii. Warto się zapoznać z tymi perspektywami, które mogą nas czekać w najbliższych miesiącach i tygodniach.
Niezwykle interesująca była także dyskusja o dezinformacji, jaka się toczy wokół i produkcji trzody chlewnej, a także samego mięsa. I tu mieliśmy fajną debatę w gronie ekspertów. Warto posłuchać, czy też przeczytać, co mieli do powiedzenia. W naszym dodatku Top Bydło, oprócz oczywiście obszernych relacji z Podlasia, analizujemy ponownie umowy, jakie rolnicy mają podpisane ze swoimi odbiorcami, czyli z mleczarniami, i warto wejść w te szczegóły, zapoznać się z tymi najbardziej drażliwymi punktami. Piszemy także o rasie Montbeliarde, która może być dla wielu gospodarstw niezłą alternatywą dla klasycznego H F A. Z kolei w życiu na wsi pokazujemy liderki, które działają nie tylko wśród członkiń kół gospodyń wiejskich, ale generalnie są kobietami, które wnoszą wiele ciekawych pomysłów i energii w to życie kobiet, nie tylko kobiet na wsi. Bardzo serdecznie zachęcam do wzięcia udziału w naszym konkursie na trzydziestolecie, a w nim do wygrania nie tylko ciągnik Arbos, ale także wiele, wiele, ponad trzydzieści cennych nagród. Życzę Wam udanych żniw, dobrej pogody i wszystkiego, wszystkiego dobrego. Do zobaczenia czwartego lipca w Nagradowicach na naszych pokazach Żniwa i Siew. Do zobaczenia.